Cześć, tu Justyna i dziś pokażę łatwą do wykonania ozdobę makramową. Makrama jest to sztuka wiązania sznurków bez użycia igieł czy szydełka i znana ona już była w starożytności, a od lat 70. XX wieku ponownie stała się bardzo popularna. Za pomocą węzłów makramowych można wykonać różne ozdoby, różne rzeczy, na przykład, nie wiem, powłoczki na poduszki, narzuty na łóżko, jakieś wiszące makramy zdobiące ściany po prostu, bransoletki, czy różnego rodzaju kwietniki albo, nie wiem, podkładki. No wszystko tak naprawdę zależy od naszej wyobraźni. I nie ma się co oszukiwać, ja dopiero zaczynam swoją przygodę z makramą, więc ozdoba, którą wykonałam, raczej jest prosta do zrobienia, ale skoro ja dałam sobie radę, żeby to zapleść, to myślę, że wszyscy sobie z tym poradzą. Oczywiście ja używałam tylko prostych węzłów, żeby mieć jakąkolwiek szansę, żeby to w ogóle zrobić. A teraz szybko pokażę proces powstawania makramy.
Na początku przywiązałam sznurek do patyczka, który jest moją bazą. Zawiązałam sznurki najłatwiejszym supełkiem, czyli pętelkę przełożyłam pod patyczkiem i przewlekłam przez nią oba końce sznurka. Drugie wiązanie, jakie wykorzystałam, jest również łatwe. Potrzebujemy do niego czterech sznurków. Dwa środkowe są nieruchomym filarem, a dwa zewnętrzne są robocze. I teraz lewy zewnętrzny sznurek przekładam nad środkowymi sznurkami i tworzę jakby cyfrę 4. Teraz prawym zewnętrznym przekładam nad tym poprzecznym sznurkiem pod całością i wkładam pętelkę. Zaciskam, a następnie robię to samo, tylko że zaczynam od prawej strony.
Następny rządek rozpoczynam trochę niżej. I tak kolejno, aż powstanie trójkąt. Teraz ponownie wykorzystuję najłatwiejsze początkowe wiązanie. Przywiązuję dłuższy sznurek na zewnątrz i do tego sznurka dowiązuję tym samym sposobem krótsze sznureczki. Rozczesałam krótkie sznureczki. Zawiązałam je na środku podwójnym, zwykłym supełkiem. Wyrównałam dolne sznurki. Spryskałam wszystko lakierem, aby trochę to utrwalić. I już gotowe.
I moja makrama jest dość mała, ale myślę, że następna będzie większa, bo tak wciągnęłam się w robienie tego na tyle, że chcę robić następne. Oczywiście u mnie to nie wygląda tak, że siadam i jednego dnia robię i wszystko jest skończone, co zresztą można zauważyć, ponieważ w międzyczasie tak zwanym zdążyłam nawet już <laughs> zmienić kolor paznokci, bo czasami po prostu nie mam kiedy do tego usiąść. A chciałabym, żeby to było coś, co mnie relaksuje i odpręża, a nie żeby robić to na łapu capu i tak po prostu byleby było. Więc zachęcam wszystkich, którym makramy się podobają, do spróbowania sił w stworzeniu własnej makramy, ponieważ wtedy będzie ona dokładnie taka, o jakiej myślimy. A tak jak mówiłam, nie jest to najtrudniejsza rzecz na świecie, o ile nie wybierzemy sobie na początek zbyt trudnego wzoru, oczywiście. Ok, i to już wszystko na dziś, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!